Ta sesja miała miejsce jakieś pięć lat temu. To była sesja z psychoterapeutą, z psychologiem, właścicielem dużej kliniki właśnie psychologicznej w jednym z dużych miast w Polsce, który przyszedł, który jakby zgłosił się do mnie na sesję. Notatek z tego było dużo, bo pamiętam do tej pory dwadzieścia jeden stron, także moja ręka już w pewnym momencie była zmęczona, ale było bardzo dużo informacji. Później było omawianie i on powiedział: ja nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę, ale to, co żeśmy zrobili na tej sesji w te pół, półtorej dnia, to jest tak dwa i pół roku terapii u mnie. Ja mówię, no, proszę bardzo.
A, a koszt takiego dwa i pół roku u niego, jak tak oceniasz?
No. Uh.
pięćdziesiąt tysięcy?
No, myślę, że jakoś tak.
Zapraszam na sesje międzywcieleniowe L B L i regresingowe oraz neuroregresing. Zapisz się już dziś na rozmowę online lub na sesję.